RICHA Street Touring G T X, czyli długie sportowo-turystyczne rękawice z twardym protektorem kostek oraz z wydajną membraną gore-tex. Ja jestem Marika, oglądacie RRmoto, zapraszam. Rękawice RICHA Street Touring G T X zostały uszyte z odpornych na tarcie materiałów i mamy tutaj skórę naturalną oraz wzmocnienie teramidem. Zastosowano podwójne szwy, a w newralgicznych punktach mamy podwójną warstwę skóry. Dla ochrony zastosowano tutaj twardy protektor na kostkach, mamy również pianki absorbujące na palcach. Wewnątrz rękawicy znajdziemy wodoodporną i oddychającą membranę gore-tex i jak dotychczas jest to jedna z najbardziej wydajnych membran na rynku. Składa się z porów, które są większe od pary wodnej, ale mniejsze niż kropla wody. A więc nasz pot może się wydostać z wnętrza rękawicy, ale woda, deszcz nie może wpłynąć do środka. Ponadto membrana gore-tex została umieszczona wewnątrz rękawicy w technologii Gore-Grip. Zapewnia ona lepszy chwyt na manetce, ponieważ membrana została lepiej osadzona we wnętrzu rękawicy, a dokładniej została wszyta do warstwy wewnątrz, co sprawia, że nie ma uczucia pływania wewnątrz rękawicy. No i jako że jest to model przystosowany do wody, nie mogło w niej zabraknąć wycieraczki, aby przetrzeć wizjer z kropel wody. Mamy również palce, które umożliwią nam obsługę ekranów dotykowych, czyli jeżeli jeździcie na G P S-ie czy używacie telefonu w trakcie jazdy, może się to okazać niezbędny gadżet. O naszą widoczność po zmroku zadbają umieszczone w strategicznych miejscach odblaski, a całą rękawicę ustabilizujecie na dłoni dzięki podwójnemu rzepowi. RICHA Street Touring G T X dostępny na r r moto kropka p l. Link do tych rękawic zostawię Wam w opisie. Wpadajcie do nas również stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.